Hej, witam Was na kanale Egzotyczny Parapet. Z tej strony Artur. W tym roku przypada druga rocznica jakby powstania kanału, bo kaktusami zajmuję się troszkę jakby dłużej. W międzyczasie będą jakieś zdjęcia, które robiłem telefonami, aparatami, najróżniejsze, żeby umilić Wam oglądanie, nie tylko słuchanie. Wydarzyło się bardzo dużo. Zaczynałem praktycznie przez wiele lat, praktycznie kaktusy były na parapetach. Później przyszedł czas, dzięki uprzejmości, już teraz nie pamiętam jaka firma, chociaż nie, sklep Febestore. Dzięki ich uprzejmości otrzymałem szklarnię. Mała to mała, ale jak to mówią, ciasne, ale własne. Później zaadaptowałem starą folię, tunel foliowy, gdzie rodzice od lat uprawiali pomidory, paprykę. Zresztą było widać to na filmikach. Później przyszedł czas na jakby trzeci domek do kaktusów. No i w tamtym roku zacząłem budowę jakby szklarni. Tak z przytupem na wypasie. Mimo że tego nie widać, ale kosztowała naprawdę sporo. Praktycznie sam dach, krokwie, no i tam jeszcze trochę poliwęglanu, więc sporo się wydarzyło przez te 2 lata ostatnie. Myślę, że jak uda się ukończyć tą nową szklarnię, to będzie tak jakby zwieńczenie pasji, marzeń. Na pewno jeszcze zbuduję z jeden skalniak, gdzie będą kaktusy mrozoodporne. Mam jeszcze parę tak jakby gatunków do zdobycia, ale na razie tym jakby się nie przejmuję. Nie ukrywam, jestem zadłużony po uszy, by mieć tą kolekcję, by zdobywać tą kolekcję, więc będzie mi niezmiernie miło, gdy ktoś by chciał jakby, nie wiem, kupić kaktusy niektóre, które uda mi się po prostu rozmnożyć. One są hartowane na nasze warunki.
Ich matki regularnie kwitną i dają owoce, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Głównie w sprzedaży będą opuncje figowe, indyjskie, tureckie, trochę mrozoodpornych, no i inne kaktusiki. Co by wam jeszcze tutaj opowiedzieć? Na pewno wiem, że trzeba być bardzo upartym, dążyć do celu. Co tu by jeszcze? I tak, no po prostu pasja z kaktusami, no jest to coś, czego nie da się jakby po prostu opisać słowami wręcz. Po prostu jest to zaraźliwe, ale jest to pozytywna choroba, że tak powiem. W tej chwili mam dwa skalniaki plus jedno miejsce, gdzie kaktusy także są w gruncie, ale to nie jest skalniak. Czyli po prostu tak jakby testowo zasadziłem chyba tam, nie wiem, z 4, nie no, 5 albo 7 sztuk, już nie pamiętam. Bez przykrywania, że normalnie śnieg i deszcze, wszystko na to padało. Mam jeszcze w gruncie przy starej folii posadzone opuncję humifusa bezkolcową, więc widzę, że ładną barwę ma, więc bardzo jakby nie ucierpiała tej zimy jak na razie. No wiosna, niby dopiero mamy styczeń, ale wiosna już jakby widać wręcz wiosnę. Tak jak mówiłem, chciałbym w tym roku ukończyć szklarnię, coś ciekawszego Wam nagrać, bo naprawdę tyle czasu, co poświęciłem w poznawanie tego wszystkiego, ile ja pieniędzy wydałem na nasiona, po prostu masakra jakaś. Więc myślę, że jakieś doświadczenie człowiek już ma, aczkolwiek cały czas się uczę, gdzieś tam przeglądam, czytam różne jakby instrukcje, jak wysiewać przede wszystkim, jak dbać o niektóre gatunki kaktusów, więc to wszystko jest po prostu tak, powinien być tort, szampan, no ale niestety nie mam w tej chwili. No i cóż, mogę tylko Wam pożyczyć, jak i sobie, by nasze rośliny rosły pięknie, zdrowo. Szybko to nie, bo nie, no niestety kaktusy szybko nie rosną.
Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, że wiele z Was wytrwało do końca, co chciałem Wam powiedzieć. Trochę Was męczę ostatnio tymi filmikami, podcastami, ale jakoś tak po prostu zima jest, nie ma co robić, to więc sobie pogadam do mikrofonu, no nie? No, więc dzięki. Pa, pa.